Witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w GTA San Andreas. Ja jestem Hubson, no i z uwagi na to, że ostatnio ta taka wstawka, co tam ją właśnie wstawiłem na początku filmu, dała sporo pozytywnego, ponieważ napisaliście mnóstwo ciekawych komentarzy pod kątem mitów do kolejnych odcinków, no to dzisiaj na początku tego filmu też o tym przypominam. W sensie, żebyście dalej pisali swoje propozycje i będziemy sobie je oczywiście na bieżąco badać. Tak czy inaczej, jak zwykle nie przedłużając tego wstępu, przejdziemy sobie do sugestii. Na początku będzie sugestia od Krystiana Denarda, czyli twórcy mitu, oraz Jacha. Chłopaki napisali sugestię odnośnie mitu z jetpackiem, przejdziemy sobie do gry i już tłumaczę wam, o co dokładnie tam chodzi. Jakby ktoś tego mitu, moi kochani, nie pamiętał, to dostaliśmy znaka, że rzekomo w GTA San Andreas Definitive Edition możemy pływać, mając na sobie założonego jetpacka. No i teraz na początku Yahoo napisał, że musimy sobie wejść do wody i w tym momencie, kiedy już będziemy w wodzie, wpisać kod na jetpack. I być może wtedy to najzwyczajniej zadziała. No jak widać, nic takiego się nie wydarzyło, natomiast zaraz po tym, gdy wyjdziemy sobie z wody, no to ten jetpack na plecach CJ'a się pojawia. Z kolei Krystian napisał, żebyśmy wpisali sobie kod na jetpacka, gdy będziemy na motocyklu. Okej, spoko, właśnie sobie to ogarniemy. Ry, o, c, k, e, t, m, a, n. Okej, mamy jetpacka. No i następnie, żebyśmy wyskoczyli z tej dużej skoczni, a czy wyskoczni z tej dużej rampy właściwie tutaj właśnie w tym miejscu, która spowoduje to, że włączy nam się tryb slow motion. Ten tryb slow motion tutaj, slow motion, przepraszam, tutaj się nie włącza, ale zobaczcie, że w tym momencie możemy pływać jetpackiem. Ja sobie w tym momencie skoczę jeszcze do GTA San Andreas zwykłego i zobaczę, czy właśnie ten sam sposób działa także i tam. No i zobaczcie, że rzeczywiście wersja Definitive Edition jest pod tym kątem wyjątkowa, ponieważ ta sama sztuczka w GTA SA w wersji pierwotnej po prostu nie działa. No i do tego jeszcze napisaliście sporo komentarzy odnośnie tego, że Hubson, nie uratowałeś tego brygadzisty, ponieważ no ładunki wybuchowe jak tam strzeliły, to gościu pewnie rozpadł się na kawałki. Ja oczywiście się z tym zgadzam i uważam, że jeżeli macie jakieś inne metody na to, żeby tego brygadzistę z tego dołku wyciągnąć, no to śmiało podsyłajcie je również w komentarzach. No a tymczasem szybka reklama, no i przechodzimy sobie do kolejnej świeżej porcji mitów. No i zanim przejdziemy dalej, to przypominam jeszcze na szybko o serwisie Eneba, zwłaszcza jeżeli niebawem planujecie zakup jakiejś gry komputerowej. Aktualne promocje znajdziecie w zakładkach znajdujących się w górnej części strony, z kolei wszystkie potrzebne linki zostawiam wam jak zawsze w opisie poniżej. Pamiętajcie też, żeby przy zakupie wykorzystać mój kod zniżkowy, ponieważ zawsze parę złotych zostanie po prostu w waszej kieszeni. Zachęcam zatem do odwiedzin serwisu eneba.com. CJ szybciej się męczy, biegnąc po piachu niż po asfalcie. Testowane na lotnisku w Verdant Meadows.
No i powiem wam, że jest to całkiem, całkiem ciekawy mit. Już wam tłumaczę, jak w ogóle do niego podejdę i dlaczego na początku znajdujemy się w tym micie na lotnisku. Chodzi mi tutaj głównie o to, aby CJ, a właściwie jego statystyki były no takie, jakie są na początku. Bo na moim innym save'ie jest tak, że mam tam wszystko wymaksowane, no i ten CJ biega, biega i na piasku, i na asfalcie po prostu nigdy się nie męczy. Raczej tutaj nie będę zbyt dużo gadał, po prostu weźmy sobie, wykonajmy próbę na podzielonym ekranie i zobaczmy, jak to wygląda. W misji dla Toreno, gdzie musimy gonić samolot, możemy na samym początku go zniszczyć, no a potem do niego wjechać. Zatem przechodzimy sobie, moi kochani, do zbadania kolejnego mitu tego odcinka. W związku z tym odpalamy sobie misję pod tytułem Stowaway albo Smuggler. Ona oczywiście jest na desercie, jest wykonywana dla Mike'a Toreno, ale to chyba wie już każdy. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o takie moje pierwsze spostrzeżenie, to mi się wydaje, że to może być całkiem podobny mit do tego mitu z brygadzistą pod jednym względem. No a chodzi mi tutaj o to, że jeżeli ten mit zostanie potwierdzony, to w obu tych misjach możemy znaleźć dosyć taką, no, dziwną alternatywę, która w teorii jakby nie ma prawa się wydarzyć. Także moi kochani, żeby sobie tego wszystkiego już nie przeciągać, to oczywiście bierzemy, schodzimy z motocyklu, bierzemy sobie minigana, rozwalamy samolot. Zobaczcie, że aktualnie misja nie została rzeczywiście anulowana. What the hell? No to powiem wam, że mam grubego mindfucka. Co prawda nie włączyła się taka scenka, która się pokazuje, kiedy jakby wjeżdżamy na rampę, a samolot się wznosi w powietrze. Ma to oczywiście spory sens, biorąc pod uwagę to, że przecież samolot został zniszczony, ale to, że mogliśmy do niego wjechać i ci goście w ogóle nie zginęli i tak dalej, no to to jest z kolei kompletnie bez sensu. Niemniej, moi drodzy, wydaje mi się, że nie ma tutaj co zbyt dużo gadać, mit po prostu możemy sobie potwierdzić. Mega zajebista sprawa, naprawdę. To jest po prostu piękne. Uwaga! To i to ja możemy zapisać w garażu. Powiem wam, moi kochani, że z uwagi na nasze niesamowite odkrycie z misji Deconstruction for Beginners, czy dekonstrukcja od podstaw, nieważne. Chodzi mi tutaj o to, że ta misja pojawi się jeszcze wiele razy, z uwagi na to, że udało nam się w końcu, w cudzysłowie, uratować brygadzistę. No i dlatego też za chwilę zobaczymy sobie, czy uda nam się to i to ja zapisać w garażu. Nie wiem ogólnie, czemu miałoby to służyć, ale mniejsza o to, sprawa jest na pewno ciekawa. Myślę, że was ten mit też równie mocno zainteresuje, co i mnie. W ogóle to powiem wam, że jestem niezwykle ciekawy, czy tym razem uda mi się tego całego brygadzistę uratować tak szybko i tak skutecznie, jak to było ostatnim razem, bo znam siebie i wiem, że przy tego typu czynnościach w miarę prostych potrafię mieć spore, spore problemy. No ale nic, nie ma co gdybać, wrzucamy sobie znowu około tam 3 ładunków wybuchowych do tej całej dziury. Weźmy sobie teraz pilota i spróbujmy znowu.
Uuu, ale poleciał. No ale dobra, ewidentnie Toi Toi jest już poza dziurą, także zalewamy sobie pusty dół betonem, a właściwie cementem, jak to mi już chyba 2000 razy zwracaliście uwagę. Zobaczmy sobie, czy w ogóle Toi Toi cały czas będzie na zewnątrz, czy być może jednak zniknie. Nie, cały czas jest. Okej, doskonale. Także bierzemy sobie spycharkę, no i powoli, powoli, pomalutku, żeby niczego teraz nie spieprzyć, pchamy sobie tego Toi Toia prosto do garażu w Doherty. Oczywiście, moi kochani, pełne skupienie, nie ma to tamto, trzeba być dobrze przygotowanym na wszystko tutaj. Wiele rzeczy niespodziewanych może się stać, chyba. No i powoli, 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 tak jakby nam się udało. Dobra, pakujemy sobie Toi Toia do garażu. No i jestem mega, mega ciekawy, czy rzeczywiście ten Toi Toi pozostaje po tym, gdy zapiszemy grę. No i oczywiście ją sobie wczytamy. No i dobrze, gra w tym momencie została zapisana. No i niestety Toi Toi znikł. Gdy w GTA San Andreas rozwalisz drzwi od radiowozu policji, gdzie siedzi policjant i potem spryskasz go sprayem, no to go zabijesz. Z tego co kojarzę, moi kochani, to jakiś czas temu zajmowaliśmy się mitem, gdzie badaliśmy sobie to, czy motocykliści są odporni właśnie na to, gdy spryskamy ich sprayem. Jeżeli chodzi o tamten mit, to niestety przyznam wam się w pełni szczerze, że nie pamiętam, jaki był ostateczny werdykt. Natomiast coś tak mi się wydaje, że chyba tam uzyskaliśmy efekt taki, że motocykliści, no, znaczy, że im się w ogóle nic takiego nie działo. Tak czy siak na początku chciałbym w ogóle wykonać próbę na jakimś takim zwykłym samochodzie, na takim zwykłym jakimś tam cywilu, który no niestety chce nam uciec, ale może jakoś tam uda się go zatrzymać. Poczekajcie, wezmę sobie teraz na szybkości puszkę ze sprayem i zobaczmy, czy ten gościu zginie, czy jednak nic takiego mu się nie będzie działo. No fakt, ciężko będzie to zbadać, tak mi się wydaje. No okej, weźmy sobie może jakiegoś tam innego, nieco bardziej cierpliwego kierowcę. Tam oczywiście policja jeszcze podjechała. Ten chyba nam ucieknie, ale zobaczmy sobie tego gnojka, okej. Drzwi zostały urwane i teraz proszę gościu, nie uciekaj, nie uciekaj, no fuck, dlaczego? A właśnie, zobaczmy sobie może na przykładzie kabrioletu, jak to będzie wyglądać. Czy ten gościu zginie, czy będzie w pełni na tego spraya? Nie no, moi drodzy, mi się wydaje, że minął tak długi czas, przez który jakby go psikaliśmy tym sprayem, że jeżeli nie zginął, to nie ma takiej opcji, żebyśmy go psikali jeszcze na przykład 2 godziny i nagle by się okazało, żeby zginął. No ale zobaczmy sobie jeszcze na końcu, czy ten gościu stracił w ogóle chociaż troszkę życia. Także zdejmijmy jetpacka, weźmy sobie pistolet i zobaczmy, czy... No chyba w taki sposób tego nie zrobimy, także wysadźmy go z tego samochodu. No i zobaczcie, że gościu ma zieloną strzałkę nad swoją głową, także to oznacza, że w ogóle życia nie stracił. Ej, to jest masakra, nie? 3 gwiazdki wanted levelu i ani jednego policjanta dookoła mnie. Dramat po prostu.
No z czego on ma te drzwi, cholera jasna, no ja pierdzielę, ja tego mitu chyba za 100 lat nie przetestuję. A to się radiowozy nie pojawiają, a to jakieś pancerne drzwi. Wow, moi drodzy, niesamowite. Jest szansa na zbadanie tego mitu, także bierzemy w ogóle piłę łańcuchową jak najszybciej się da. Rozpieprzamy temu policjantowi drzwi, o ile też w ogóle da się to uczynić. No przecież to jest nieprawdopodobne, poważnie? Dobra, może zobaczmy sobie na przykładzie tego radiowozu, może tu te drzwi jakoś odpadną, ale chyba no cholera jasna nie zanosi się. Chyba mam sposób, żeby to ograć. Weźmy sobie tego policjanta, zaczepmy. Dlaczego on ma mnie w dupie?
Vinewood is about the gatekeeper.
Wow, zareagował, niesamowite. W tym momencie wpiszmy sobie kod AEZAKMI, on powinien do tego radiowozu z powrotem wsiąść i teraz drzwi powinny być możliwe do zniszczenia. Dokładnie tak, okej, udało się. Tylko w tym momencie jest znowu taki problem, że gościu zaczął jeździć jak totalny wariat i w ogóle na nic nie zwraca uwagi, nigdzie się nie zatrzymuje i znowu nie mamy jak tego przetestować. Jedyne co możemy spróbować, to usiąść mu na dachu i spróbować ewentualnie z dachu go z tego szpreja gdzieś tam zeszprejować, że tak powiem. No i dobrze, moi kochani, próbujemy w takim razie tego gościa zabić, nawet kucnijmy, żeby być jeszcze bliżej jego facjaty. Natomiast no coś tak mi się wydaje, że chyba nic ciekawego tutaj się nie dzieje. No ale okej, nie poddawajmy się tak szybko i jeszcze chwilę sobie w niego popsikajmy. Być może za chwilę się miło rozczarujemy, a właściwie miło zaskoczymy, bo miło rozczarować się to chyba raczej ciężko. Natomiast no, moi drodzy, mi się wydaje, że raczej ten mit możemy sobie obalić. W misji Uprzejmie donoszę możemy zabić prokuratora, a misja i tak nie zostanie sfejlowana. Powiem wam, że jeżeli ten mit też okaże się być prawdziwy, to będę znów w totalnym szoku i zwątpię chyba we wszystko. Zwróćcie uwagę na to, że w misji Deconstruction for Beginners, kurde, ciężka nazwa, możemy sobie tego całego brygadzistę, no załóżmy, uratować. Dzisiaj z kolei okazało się, że w misji Smuggler możemy wsiąść do samolotu, którego wysadziliśmy 5 sekund temu, no i ten samolot oczywiście tak jakby cały czas odlatuje, no bo to, co nam pokazała gra, było raczej oczywiste, no i tam nikomu się w ogóle nic nie stało, wszyscy przeżyli, wszystko było dalej super. To też była oczywiście totalna abstrakcja. Także jeżeli jeszcze w tym momencie okaże się, że możemy podczas misji 555 uprzejmie donoszę zabić głównego bohatera tej misji, który potem będzie aresztowany przez policję, no to to już w ogóle powiem wam, że nawet nie będę wiedział chyba, jak to skomentować. No i moi kochani, pan prokurator podjechał, przetestujmy sobie ten mit.
Hey, watch the loafer!
No i chyba nie tak to miało wyglądać, przynajmniej według autora tego mitu. No ale ogólnie spokojnie, nic takiego złego się nie stało, ponieważ za chwilę będzie jeszcze jeden moment, gdzie będziemy mogli go w teorii zabić, także być może ten drugi moment, kiedy prokurator będzie po prostu swój samochód odbierał, Będzie tym momentem, gdzie możemy go kropnąć. No i w tym momencie, moi drodzy, mamy ten tak jakby drugi moment, gdzie mamy okazję pana prokuratora zabić. Także w takim razie tę okazję wykorzystajmy, może w ogóle zakradnijmy się do niego i poderżnijmy mu gardło, żeby było jak najbardziej brutalnie oczywiście. Zobaczmy. No i powiem wam, moi kochani, że ten wynik jest już dużo, dużo ciekawszy. Cały czas misja jest tak jakby kontynuowana i dalej możemy sobie wejść w czerwony znacznik. W ogóle zwłoki tego prokuratora cały czas gdzieś tam w tle leżą, w tym momencie też one leżą i zobaczcie, że drugi pan prokurator jest w samochodzie. Także na całe szczęście tym razem w miarę udało mi się pomyśleć i wpaść, że to może być właśnie ten moment, ten jakby końcowy, jeżeli chodzi o całą misję, że to właśnie wtedy możemy sobie pana prokuratora zabić. Nie pozostaje nam zatem nic innego, jak sobie ten mit potwierdzić. Dziękuję, moi kochani, że wpadliście na ten odcinek. Mam nadzieję, że było warto i że bawiliście się dobrze. A ja jeszcze na sam koniec, jak zawsze, dziękuję patronom za to, że obdarowują mnie tak wielkim wsparciem. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!